Slogany na temat konieczności inwestowania i oszczędzania na emeryturę pojawiają się w mediach bardzo często. Natomiast niestety liczba osób, które zdecydowały się na tę formę oszczędzania, jest ciągle niezadowalająca. Ci ludzie stanowią elitę, można powiedzieć, społeczeństwa. Według danych Komisji Nadzoru Finansowego na koniec 2014 roku mieliśmy zarejestrowanych około 1000 pracowniczych programów emerytalnych, w którym zdecydowało się oszczędzać około 380 tysięcy osób, co wciąż stanowi te 380 tysięcy niewielki procent osób ogółu zatrudnionych. PZU jest liderem pracowniczych programów emerytalnych. Prowadzimy połowę z tych wszystkich zarejestrowanych programów. Zaufało nam, to oznacza, że zaufało nam w zasadzie połowa wszystkich osób, które zdecydowały się przystąpić do tych programów. Jako firma inwestycyjna PZU Inwestycje stara się również upowszechniać ideę inwestowania długoterminowego, stabilnego i konsekwentnego. Należy zwrócić uwagę, że te działania firm inwestycyjnych, promocyjne nie wystarczą, aby upowszechnić ideę inwestowania i oszczędzania na emeryturę. Potrzebne są zdecydowane działania państwa i wsparcie. Bez tego ten system nie osiągnie takiej skali, jaka jest potrzebna krajowi, jak również emerytom. Warto tutaj zauważyć, że potrzebne krajowi są oszczędności. Z tego względu, że już dzisiaj musimy mieć na uwadze fakt, że Unia Europejska będzie wygaszała powoli finansowanie dla naszych projektów infrastrukturalnych, a także innych. Co oznacza, że te oszczędności posłużą w przyszłości zarówno naszym emerytom, jak również całemu krajowi i gospodarce. I o tych problemach będziemy rozmawiać na Europejskim Kongresie Gospodarczym, ale nie tylko. Będziemy apelować o podjęcie konkretnych działań i decyzji.